Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez LJ.
Cześć!
Witam was w Agario. Tak, dzisiaj zagramy jajecznicą, oczywiście nasz nick to jajecznica.
Haha.
Zrobimy mega pogrom, w dalszym ciągu ja staruję, ale powiem wam, że już dawno, dawno, dawno nie grałem w tą grę, także skill maleje, ale i tak będziemy starali się wejść na jakąś topkę, żeby wszyscy wiedzieli, że jajecznica jest ogromna, jajecznica, że jajka są duże, tak.
Miała być siła, masa, moc, kiełbasa, ale się kuźwa nie zmieściło.
Ale się nie zmieściło, właśnie. Tak, takie rymy byśmy robili, by było super śmiesznie. Tutaj ktoś mnie prawie zjadł, ale nie, nie, nie. Lecimy z tematem, lecimy z koksem. Jeśli lubicie Agario w dalszym ciągu, jeśli wam się nie znudziło, lubicie to oglądać, bo ta gra jest fajna i dacie na pewno łapkę w górę, to wiecie, dajcie łapkę w górę i będzie fajnie <laughs> i nagrywamy dalej. Może się jakoś zgadamy na tych dziwnych programach typu Skype, TeamSpeak i tak dalej. Sobie ponagrywamy razem i będziemy może konkurowali i będzie ekstra kooperacja.
Będzie super kooperacja.
Tutaj
O Jezu, uciekaj, uciekaj, uciekaj! A dobra, może nie, czekaj, czekaj. Można z tego wygrać, ale on się zaraz wystrzeli i będzie lipa.
Tak, tak, tak. Bez kitu, ale ja tutaj wykorzystałem okazję i wciumkałem kilka dziwnych patentów. Choć on się łączy.
Temat jest bardzo prosty. O Jezu, temat jest prosty, dwa słowa.
Przez chwilę czułem okazję.
Pierwsze miejsce, pierwsze miejsce dzisiaj musi być. Nie ma opcji, znaczy, o ty. Panie jajecznicę będziesz ja, no głodny jest pewnie.
Nie ma jedzenia jajecznic. Ta jajecznica ma być najpierw ugotowana, duża, ogromna.
Trzeba było dać zgniła jajecznicę, może nikt by jej nie ruszył.
A zmieściłoby się ile tam jest tych wykrzykników?
Nie, nie zmieściło. Kuźwa nie zmieściłoby się.
O nie, zepsuty popcorn.
Zgniłe jajo trzeba by było.
Zgni.
Nie jest zepsuty, tylko maślany.
No nic, ale to jest zepsuty, bo on już tutaj gra, on jest zepsuty.
Oj tam, dobra. Jest maślany.
To on jest jak szef FIFA, sprzedał się, nie?
Jolo Dawid, kurde. No. O, Jolo Dawid.
O, ho, ho. Czyli tamtego się pozbyliśmy całkiem z gry, który chciał nas zjeść na początku.
Dobra.
O, cześć! Ktoś wyszedł nagle z dupy siana. Dawaj mi swoją moc energię.
No nie!
No nie, nie trafiłem i zaraz mnie ser na plecik zje. Chodźmy. French Kingdom, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja pierdzielę.
Zjedzmy Francję.
Dużo, dużo się pozmieniało w Agario. Ja widzę, że tu coraz trudniej jest.
Tak, o nie, znowu pseudopolska chce mnie zjeść. Oj, uśmiechnięta kiełbasa z krowy czy cokolwiek.
Będzie, będzie. Nie, ser wleci. Dobra, dobra, no zje.
No, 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 no.
No czemu go nie je? No co za
Ser, idźże ode mnie. Ja jestem zepsutą jajecznicą. Nie, nie, nie zjesz mnie. Da się to już połączyć?
Mówię ci, jak nas jedzą, to damy zepsute jajecznice.
Nie da się. O, o, o. Dobra.
Czy tam zgniłe jajo, nieważne.
Bez kitu, bez kitu. Tak, o Facebook, hej o Facebook.
Facebook, zjemy Facebooka.
Facebook i CIA goni Facebooka, co to jest? I Ameryka się tam jest też przy okazji, nie? CIA, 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 no nie!
I no, co za... Zaraz ten się wystrzeli.
Oj, zrobi.
Monster Game, to jest trzecie miejsce, kurwa, i taki bydle, ja pierniczę.
O kurde. <laughs> Co się dzieje? CIA do mnie wraca, CIA do mnie wraca i CIA!
Feed me, please. No, jest pięknie ładnie.
Jest!
Na razie jajecznica ma tylko 600 punktów, nie jest źle.
Dobra! <laughs> Dobrze jest, dobrze jest. <laughs> Ciśniemy! O fuck, tu są jakieś jaja.
Ja, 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 fuck, fuck, fucking shit, motherfucker.
Jaja. Ta minka cały czas ucieka, ta minka mnie denerwuje. Tamten się chowa w krzaczkach, myśli, że mu to pomoże.
Dobra, ja rozumiem, że ten żółty chce ode mnie uciekać. O, chodźmy, połączmy swoje moce. Chodźcie, koledzy, złączmy siebie, zróbmy...
Dawaj może tego monstera rozbijemy.
Stara, w sumie to byłby sens jakiś.
Tak for fun, nie wiem czy się... Bo to ciężko, bo to trzeba powystrzelać z tego troszkę.
For fun, for fun, for fun, for fun.
Ej. O, dawaj, no, no jest i żrymy, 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 no.
Jest. Żrymy, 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 żrymy.
O, ziemia, ziemia, kuźwa, no.
What the fuck? Czekaj, on chce mnie zjeść. Czekaj, czekaj.
O, fuck. Okej.
Dobra, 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 mamy troszkę zjedzonego. On teraz szuka na mnie zemsty.
Pomysł był dobry, ale kurde.
Wykonanie do dupy.
Aż się gra ścięła normalnie, takie emocje.
<laughs> Ale odpadł nieźle. Mamy, ale... No, nie, ja stąd uciekam, bo właśnie...
Boże, co się dzieje, uciekaj.
O, żeż ty wsiano mordę dymano.
<laughs> Okej. Idziemy w krzaki.
<laughs> Rozwalamy CIA znowu?
No. Pójdzie w dół. Dawaj, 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 dawaj.
No daj, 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 daj.
Kurde, za duży tam ten kawałek jest. Za duży odłam się zrobił.
Wiem, widzę, widzę, widzę. Ale chcę tego małego tylko wpierdzielić na kolację, nie? Dawaj, dawaj.
To może być...
Jest, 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 dobra.
O!
Wow, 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 uciekaj!
Fuck, fuck!
To też się rozwalił!
Dobra, jedz go, jedz go, jedz go, jedz go!
Też się rozwalił! Dawaj, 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 dawaj! Jest, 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 jest! Czwarte miejsce! <laughs>
<laughs> Dobre!
Mam cię, panie Jeje!
Jajecznica przejmuje Agario!
<laughs> Jajecznica jest mega koksem, pamiętajcie.
Dobra, czwarte miejsce. No nie jest źle, nie jest źle.
Jaka rozwałka.
To jeje się zdziwiło na pewno.
Tak, CIA dzisiaj dostaje po dupie, ale jeje to samo.
CIA wszczęło dochodzenie.
Spoko, ja troszkę jeje wpierdzieliłem. Jednak jeje jest w dalszym ciągu mocne ode mnie, znaczy mocniejsze ode mnie i będzie chciał mnie teraz gonić, a ja sobie będę spokojnie będę latał, jak nie wpierdzieli, to nieważne, bo i tak już dałem czadu tutaj niezłego z LJ-em, nie?
<laughs> Tam jakieś różowe kuleczki. Nie, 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 musi być pierwsze miejsce. Nie ma, nie ma, to się nie liczy. To był czysty przypadek. Ale to jest dobry motyw z tym rozbijaniem tych większych kulek.
Przypadek, nie sądzę.
Ja nigdy tego nie robiłem, ale to jest naprawdę fajny motyw.
No. Fajne, ale tamten jeszcze ten jeje się wwalił jakoś przy okazji, no nie?
No, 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 no. Albo go ktoś może z drugiej strony też tam na dwa fronty go wzięli tam.
Kurde, Facebook, Facebook, Facebook.
Facebook się chce zemścić, ale nie wiem, czy mu się uda.
Czekaj, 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 bo jeje będzie chciał mnie zjeść.
Jeje. A nie, jeje mamy podobną masę, nie zje nas.
Tak, tak, mówisz? On ma dwie masy. Oh shit, motherfucker.
Ale on nas nie zje. Chyba że się nagle połączy, ale to będzie wtedy wolniejszy.
Mhm.
Dobra, zrezygnował.
No dobra, dobra, to dobrze. <laughs> O, USA, chodź, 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 chodź.
Na razie, do później.
<laughs> Witamy w ekipie!
Pyk.
USA w ekipie.
Okej, co to nawet nie widzę, jak to tam niż.
Potrzebuję się złączyć, wiesz?
Machaj, machaj, pani, jak porąbany.
Tak, macham, macham.
Dobra.
<laughs> Jajecznica, no dobry czad.
Szkoda, że żółta nie jest, może by lepiej było, to takie pomarańczowe.
Cześć. No to już taka ugotowana, wiesz. <laughs> Dawaj, no łącz się.
Porządna na masełku, z wegetą i tak dalej.
Łącz się, to jakieś bicze zjemy czy coś.
Się zgłodny znowu zrobię, ja pierniczę.
Spoko, jajka jeszcze są.
Tam jest Jolo David.
Taka dobra jajecznica. Ula taką dobrą jajecznicę dzisiaj pierdyknęła, że mamy dzisiaj moc z tą jajecznicą, nie?
Tak, dokładnie.
O, jest.
Kurde, spadamy, bo nam masa spada. Dobra, łącz ta się, łącz ta się.
Tylko ja się boję, że Jolo Dawid do mnie zacznie strzelać. Czekaj. Czekam.
Raczej nie, chyba nie będzie.
Czekam, czekam, czekam.
Ewentualnie jeszcze czekasz, się połączysz.
Czekam, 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 czekam.
Ha, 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 ha. <laughs> Złowieszczy nick, dobra.
<laughs> Okej. <laughs>
Piąte miejsce, nic się nie stało, troszkę masy spadło, prawda, trzeba znowu zjeść.
Jedz.
No to...
Tak, idziemy na łowy. <laughs> Jajecznica robi szał.
Masę. W Agario sezon na masę się nie kończy po prostu. Masa, masa, potem jeszcze więcej masy, potem wciul masy i masa.
Kurde, szkoda, że nie mogę oddalać, bo nie mam tego dodatku. To byśmy coś porobili.
A normalnie jak zeskrolujesz, to się nie oddalisz?
Nie, mogę przybliżać, <laughs> ale nie oddalać.
Nie, no tak to nie.
Bez sensu, nie?
Okej, no.
Nie chcę jeść takich małych dupków, bo to troszkę lipa.
No. Ale to jest tylko zmarnowanie czasu, bo oni, kurde, uciekają.
No, szukam tego jeje, bo wiesz, on może być dalej rozdzielony.
Je.
O jeje.
Gdzie jesteś? Je, to jakiś...
O, mamy tutaj Belgię czy coś. Czy coś.
Nie wiem, nie widzę. Uciekł.
O, Mars.
Mars. Zjemy Marsa? Nie, nie wiem, czy dogonimy Marsa. Tam jakaś Jamajka leciała, to malutkie takie gówienka, to...
<laughs> Królowa!
Królowa Anglii, kuj!
<laughs> O nie.
O, fuck.
Dobra, beka.
Beach.
Gdzie ktoś duży jest?
Beach.
Szukam kogoś dużego, bo spadam. O! I fish jakiś.
Jellyfish.
Jellyfish. On jest 10.
A da rady go zjeść, dlatego ucieka.
Dobra. Tak?
On wie, że my możemy go zjeść, dlatego ucieka.
Mhm.
Tyle czasu on będzie uciekał, to nam masa spadnie.
Kurde, tylko... No, się nie wie, czy przyciskać, czy nie.
<laughs> Nie wiem, co zrobić.
On chce do mnie strzelić bombą. Dobra.
Myślisz? Nie. Się chowa między krzaczkami.
Jak go zjem, to sam się rozkrzaczkuje, wiesz? Kurde, uciekł. Dobra. Wiesz co, tam był też taki w miarę dobry przeciwnik z prawej strony. Ja widziałem. O! Czy oni nam nie grozili wcześniej kiedyś?
Nieważne. Nie, to jest nieistotne.
Jemy ich, czy nie?
Nie wiem, czy ich dogonisz, ale kurde można...
Można, nie można, w minę wlecieli. Czekaj, szukam, kurde.
Lepiej w krzaki się nie pchać.
No patrz.
Krzaki są niebezpieczne, bo cię...
O, królowa urosła.
O kurde, o ziemia, ziemia, ziemia!
O! O!
Halo ziemia! O nie, nie.
O, w dupę ktoś tam jest. Czekaj, czekaj, czekaj.
Kurde, ale ziemia jakby tak zjeść.
Kto to jest? Ten Feed Me Please, czy coś?
No ciężko powiedzieć, nic nie widzę.
A nie, on jest przy...
Tak, to jest on, no.
I jest jeszcze mini, tak? To jest mini.
Mhm.
I z lewej ktoś jeszcze inny jest.
To będzie Team Pro chyba będzie, albo ktoś inny.
Czyli znaleźliśmy koksów.
Nie, on jest mniejszy od nas. Nie, Jeje.
Nie, mini.
Jeje jest dziewiąty, dasz go radę zjeść.
Jeje. O, jeje, chodź tu jeje.
Kurczę, trzeba uzupełnić trochę masy.
Mini, patrz, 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 patrz.
No, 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 kurde!
Nie, zjemy go, zjemy go, tylko że jakby się tam przycisnąć.
Nie, bo mini cię zje. Uważaj na krzaki.
Patrz, tam jest mina, mina, mina.
O fuck! Jezu, co tu się będzie działo?
Nie zje mnie, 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 <laughs> jajecznica.
What the fuck?
Znowu. Chodźmy tutaj niżej.
<laughs> Uważaj, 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 uważaj.
On się łączy, on się łączy, on się łączy. Zjem go, zjem go, bo on...
O! Uważaj!
Wiem, uważam, uważam. O...
Fuck!
Fuck!
Nie, kurde, no nie!
Miną strzelił tamten do mnie i się rozdzieliliśmy.
No nie, shit!
Nie, widziałeś tego level 4?
No.
Walnął miną prosto we mnie i wszystkie te moje zjadł.
Fuck. Nie widziałem, którzy już byliśmy, ale trzeci, czwarci, no.
Kurde. No.
Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
God damn it.
Daj zgniłe jajo, zgniłe jajo.
Zmieniamy ich czy to samo? Dobra.
Zgniłe jajo power.
Zgniłe jajo. No.
<laughs> Kurde, dobra.
Dobra, czy zgniłe jajo będzie na tyle dobre co jajecznica, bo jest już aż niebieskie to jajo, nie?
No <laughs> to już bardzo zgniłe.
Zobaczymy, zobaczymy.
<laughs> Aż kolor zmienił na niebieski.
Kurde, ale taką okazję miałem, no nie? Tamta mina wszystko zepsuła, bo byśmy na pierwszym miejscu byli zaraz.
No. Jakby się tamten nie łączył jeszcze, to by dało radę, a nie, że się tamten łączył, tu walczyłeś o to, żeby tamten ci nie zjadł, to jeszcze ten wystrzelił.
No, no, no. Bo ja bym tamtego mniejszego zjadł, no nie?
Ale zapierdzielamy teraz.
O, dobra, ja idę na skróty.
O ja pierniczę, co się dzieje? No, no, serio?
Zgniłe jajo niestety nie dało rady. Gramy dalej z zgniłym jajem, czy coś innego?
To... Dobra, zmieniaj na tą jajecznicę. Jajecznica była lepsza. <laughs>
<laughs> Czy może inny wytwór z jajka? Omlet? Nie, omlet nie.
Omlet.
Bez kitu, bo omlet jest taki akurat.
Omlet jest okrągły, wielki.
No, i będzie... O, omlet.
Omleciok.
Omleciok. <laughs>
To jest taki, bo wiecie, omlet to jest taki zwykły omlet po prostu, a omleciok to jest taki naprawdę konkretny omlet, kurde, z 10 jaj.
No. Tak.
Zrobiliście mi ochotę na omleta.
<laughs> O to chodziło, o to chodziło.
<laughs> Tak, Ula chce już zjeść omlet. Początki bywają trudne. No nie, turasy, ja nienawidzę turasów w tej grze, po prostu.
Turki są wszędzie.
O, to ten szmaciarz, ja go zjem, ja go jeszcze zjem, ja tego szmaciarza muszę zjeść.
Wszędzie, znowu Polska.
On mi całą grę zepsuł tutaj. God damn it. Głupi.
Okej.
Jeszcze ta bicza mnie goni. Bitch, please.
Bitch. Bitch. Dobra, nie, nie źle, tylko te oż ty w życiu.
No kurde, wszyscy mają te same niki tutaj.
No nie!
God damn it, omleciok!
Paszli w piździet!
Omleciok da radę, jest najlepszy właśnie.
Omleciok się wyślizgnie, kurde.
<laughs>
Dobra. No, po prostu trzeba na razie zbierać kuleczki. Robimy masę, prawda? No to trwa trochę długo. Przydałby się jakiś kuźwa stery taki w tą kulkę tak władować, kurde, nagle by tak urósł.
No.
Jakiś cheata, kurde, włączyć jakiego, nie?
<laughs> Ale słyszałem coś o cheatach do Agario, ktoś pisał w komentarzach.
Serio?
No.
Kurde.
<laughs>
Cheat, że dodaje ci 2 razy więcej masy przy każdym zjedzeniu kuleczki.
No bo się pytam o moda tego do Agara, że tam można było wszystko robić, to ktoś pisał, no to jest taki cheat i w tym cheacie to można, no nie, o kurde, nie chcę cheatów.
O! No to...
Kaka! Ej, my chcieliśmy kakę przed odcinkiem, co nie? Myśleliśmy nad nickiem jakiś, żeby zrobić i było, że kaka demona, nie?
No, coś tam było.
Tak wiecie.
Chcieliśmy w ogóle władować wszystko, kurde, i hashtag koksy, i hashtag bicki, i hashtag gunwo, nieważne.
Dokładnie.
Wszystko po prostu.
Gunwo, lecimy.
Powinni zwiększyć troszkę limit literek po prostu w takiej kuleczce.
Bez kitu. Ona i tak urośnie, to przecież zmieści wszystko, nie?
No właśnie.
O siema, siema, siema.
No to jakaś bezimienny, kurde.
No siema, no. Chodź się przywitaj. Maria, chodź, chodź Maria, przytul się.
Chodź na kolanko.
Nie.
O, coś ci nie wyszło.
Aaaa, bitch, please.
O.
Potrzebuję jeszcze bardziej urosnąć, żeby coś tutaj zdziałać, bo wszyscy są o podobnej masie co ja, albo większej.
Więcej masy. Dajcie masy.
Odejdź ode mnie!
Dajcie masy.
Odejdź ode mnie!
Kurde, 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 no nie!
O nie. Wow, coś mi się <laughs> kliknęło.
O!
O, EA.
EA Sport the Game.
<laughs> Kurde, to nie wiem za bardzo jak się teraz... O fuck.
Nie, bo brakuje tego.
No nie!
Mendo jedna!
Strzelaczaki, no.
Nie, aha, 404, myślałem, że jakiś error, kurde, what the fuck.
Co? Nie, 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 kończymy. Jajecznica po prostu była najlepsza.
Nie wyszło! Nie wyszło.
Niestety nic nie może być równie dobrze co jajecznica. Pamiętajcie, jeśli będziecie grali, to jajecznica jest najlepsza, ale pamiętajcie, hashtag koksy, hashtag bicki jest najlepiej. To my wtedy, nie? Ale pamiętajcie, jak dacie łapeczki w górę, to my dalej nagramy jakieś odcineczki i będziemy tutaj siali Mordor.
Nagramy i zniszczymy po prostu to wszystko.
Tak, także...
Takie cheaty tutaj uruchomimy, kurde.
<laughs> Że nie będziemy o tak siedzieli, a gra będzie grała i będziemy pierwsi.
Ta, sam będzie.
No, tak będzie, tak będzie. Dobra, jeśli wam się podobało, pamiętajcie o łapce w górę, udostępnijcie na fejsie, dodajcie do ulubionych, jeśli macie jakąś playlistę też inną z fajnymi filmami, dodajcie, na Twittera oczywiście.
Na Twitterze, na SoundCloudzie, na Snapchacie, na Instagramie, wszędzie.
Tak, tak.
<laughs>
<laughs> Wszędzie, wszędzie. Dziękujemy, na razie i cześć. Subujcie LJaya.
Boże, co się dzieje?
Mikrofon walnąłem.
<laughs> Mikrofon podskoczył z wrażenia po prostu.
Sorry, sorry, sorry. On tak woo! <laughs> Dobra, na razie i cześć.
Pa, pa.
Hej!